dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, a może sto procent? Jeśli jesteś ciekaw, ile urosło emerytalne portfolio w ciągu ostatnich dziesięciu tygodni, koniecznie musisz zobaczyć dzisiejszy odcinek. Takim oto właśnie akcentem witam Cię w dziesiątym odcinku Emerytury dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj oprócz tradycyjnych zakupów będziemy oczywiście podglądać wykresy, jak się cena zmieniła w przeciągu ostatnich siedmiu dni, a także, jako że to jest dziesiąty tydzień, będziemy sprawdzać nasze portfolio, zobaczymy, jak się mają nasze inwestycje.
CoinPaprika, pierwszy kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Cena bitcoina na dzień dzisiejszy to cztery tysiące sto pięćdziesiąt sześć dolarów. I widzimy, że w ciągu dwudziestu czterech godzin bitcoin jest na jednoprocentowym plusie, a w ciągu siedmiu dni nieco ponad trzy procent. Kapitalizacja całego rynku to sto czterdzieści pięć miliardów, a dominacja bitcoina to pięćdziesiąt kropka zero pięć procent. Przechodzimy teraz na TradingView, gdzie zobaczymy, jak wyglądają nasze wykresy, jak się cena zmieniała przez ostatnie siedem dni. Pierwszy na tapety mamy Augur. Augur w stosunku do Bitcoina. Przejdźmy sobie na Augur w stosunku do dolara, zobaczymy. I widzimy, że tutaj od dwudziestego trzeciego cena nam nieco jeszcze urosła. Augur, patrzmy na większy wykres, przejdźmy sobie na może tygodniowy, na tygodniowym jak to wygląda. Całkiem jesteśmy dalej na samym dole. Tutaj widzimy, jakiś będzie jakiś opór będzie znaczny do przebicia, bo zobaczcie, tutaj był opór przebity tak samo, tutaj znowu jako opór zadziałało, tutaj też jako wsparcie też przetestowane. Także to będzie pewnie taki punkt, który ciężko będzie przebić. Później pewnie gdzieś tutaj dopiero się ten zatrzyma około dwudziestu, jeśli przejdziemy tutaj to obecnie teraz, nie wiem ile dokładnie, piętnaście to jest mniej więcej w tym miejscu. Ok, to to tyle jeśli chodzi o Augur. Zobaczmy jednego z pewniaków, czyli Ripple. Ripple w stosunku do Bitcoina spada sukcesywnie od, od samego niemalże początku, kiedy zaczęliśmy projekt emerytury dwudziestego pierwszego wieku. Tutaj wybicie, spadek, wybicie, spadek. Pewnie za chwilę znowu będzie wybicie, bo takimi cyklami się robi. Dokładnie tak. Niedługo pewnie znowu będzie lekkie wybicie. Tak już się Ripple zachowuje. Także dalej idziemy X L M, X L M, czyli Stellar. Widzimy cena przez ostatnie siedem dni Stellara dwudziesty trzeci. Tutaj nieco nam troszkę spadła w stosunku do Bitcoina, bądź jest na mniej więcej tym samym poziomie, w zależności o której godzinie kupowaliśmy, tutaj jest troszkę większy przedział, powiedzmy. Basic Attention Token. Tutaj w ogóle Basic Attention Token cuda wyprawia przez te ostatnie tygodnie. Zobaczcie, jak cena urosła. Chciałem powiedzieć, że cena Basic Attention Token, odkąd zacząłem go kupować, gdzieś tutaj w lutym, urosła dwukrotnie. Także tutaj jest już w tej chwili sto procent zysku na Basic Attention Token. Także dalej przechodzimy z zero x. zero x troszkę zaczął się wspinać przez ostatnie dni. Troszkę jego cena urosła, co też z jednej strony cieszy, nie ma, nie ma co ukrywać, bo to jest jeden z pewniaków. Tron, zobaczmy, Tron pięknie sobie leci bokiem cały czas. Także dzisiaj znowu będzie Tron na tapecie. Jeszcze nie widzieliśmy Omise Go. Omise Go też y, w ostatnim tygodniu tutaj wybiło dwudziestego trzeciego.
jak ostatnio pamiętam, tak tutaj wybiło. Nieco e, lekka korekta poszła, lekka lokalna i ponowne wybicie tutaj, znowu korekta. Zobaczymy, jak się dalej będzie cena zachowywać. Zostawiamy, zostawiamy na razie dzisiaj OmiseGO. Myślę, że chyba wszystkie kryptowaluty, wszystkie wykresy przeglądnęliśmy. Będziemy kupować dzisiaj Tron, będziemy kupować Stellar. W związku z tym, że Stellar urósł najmniej spośród tych innych, tak samo jak Tron, nie wliczając oczywiście zero Xa i Ripple, bo one są pewniakami co tydzień. Także przejdźmy, kupmy sobie Ripple za dwadzieścia pięć złotych, jak zawsze cena jeden dwadzieścia jeden dzisiaj. Kupujemy następny z naszych pewniaczków, czyli zero X jeden dwadzieścia siedem, czyli jego cena troszkę podskoczyła. Kupujemy dwadzieścia pięć złotych, but dzisiaj nie, kolejny miał być Tron, zobaczmy Tron po dziesięć groszy i dwieście czterdzieści osiem Trona kupujemy za dwadzieścia pięć złotych. Mamy zakupione i ostatni będzie Stellar Lumen za dwadzieścia pięć złotych pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt dziewięć Stellar Lumena po czterdzieści trzy grosze. Kup. Czyli załatwione. Zakupy mamy załatwione. Jak pewnie część z Was zauważyła, nie, nie używam dzisiaj Chrome, przeglądarki Chrome. Zacząłem używać, używać przeglądarki Brave, chociaż jest na tym samym silniku co Chrome, ale nieco lepsza, a poza tym nie wysyła, nie dzieli, nie sprzedaje naszych informacji, naszych danych, tak jak robi to Google, więc zacząłem to używać. Pewnie za jakieś kilka tygodni dam Wam może jakiś głębszy feedback odnośnie właśnie przeglądarki Brave. A teraz lećmy sobie, zobaczmy, jak wygląda całe nasze portfolio.
I zaczynamy. Całe portfolio jest warte tysiąc trzysta dwadzieścia sześć złotych, czyli jesteśmy jakieś trzydzieści dwa procent na plusie przez dziesięć tygodni. I najlepiej, najwięcej zarobił nam, jak już wspomniałem już wcześniej w filmiku, kto uważnie słuchał, to jest Basic Attention Token. Zobaczmy, sto trzydzieści siedem procent. Najlepszy wynik, tylko żałować, że go więcej nie kupowaliśmy, bądź wcześniej nie zacząłem. Kolejny pod tym względem jest OmiseGO. OmiseGO na dzień dzisiejszy zrobiło pięćdziesiąt cztery procent, a najmniej ze wszystkich zarobił Ripple, ale widzieliśmy sobie Ripple tylko trzy dwadzieścia dwa, ale widzieliśmy, jak sobie Ripple leciał. On cały czas traci w stosunku do Bitcoina, więc mam tu takie przeczucie, że coś większego, zresztą z tego, jeśli obserwuje się wiadomości, jakie odchodzą, dochodzą z Ripple, to y, można się domyślać, że coś większego się tutaj y, szykuje. Także to jest tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o portfolio.
Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że cała seria emerytury dwudziestego pierwszego wieku jest inspirująca i niesie ze sobą przesłanie. Także ja jestem wdzięczny oczywiście za każdy like, subskrypcję na kanale, jak i komentarze tam na dole w sekcji. Ja się z Wami już żegnam i widzimy się oczywiście za tydzień. Do zobaczenia!